Witamy bardzo serdecznie.
Dzisiaj chcielibyśmy Wam zaprezentować najtrudniejszą sztuczkę karcianą w świecie.
Najlepszą sztuczkę karcianą na świecie.
Jest ona najtrudniejsza z paru powodów. Po pierwsze, do jej wykorzystania potrzebna jest taśma klejąca.
Tak.
I zwykła talia kart. Taka zwykła. Możecie ją kupić w każdym magicznym sklepie. Arku, czyń swoją powinność. Na samym początku będzie nam potrzebna taśma. Zapytacie, po co taśma? Otóż uznaliśmy, że taśma jest materiałem najmniej przezroczystym, przez który Arek na pewno nie będzie nic widział. A oczy będzie musiał mieć niestety zaklejone.
Ja bym się nie dała tak ten Kacprowi.
Świetnie, to jest nasz rekwizyt. Na samym początku potrzebuję jednego ochotnika. Się zgłosi? Tak, ty? Jedna osoba. Tak, świetnie. Mam tutaj talię kart. Prawie wszystkie karty są różne. Stań tutaj, okej? Arku, odsuń się troszkę. Chciałbym, abyś nie sugerowała się mną. Spotkaliśmy się wcześniej. Tak, ale rozmawiałem z tobą, mówiłem, wybierz tą kartę, umawialiśmy się, nie? Jesteś przypadkową osobą. Dobrze mówisz. Proszę, proszę. Nie sugeruj się mną, jak będę ci szeptał, wybierz to, to nie słuchaj. Wybierz tak, jak czujesz, okej? Powiedz to w dowolnym, wybranym przez ciebie momencie. W tym momencie to będzie twoja karta. Pokażę ją wszystkim. Jest to piątka serce. Piątka kier. Wszyscy widzą?
Tak, widzimy. Tak.
To świetnie, dziękujemy, twoja rola jest spełniona. Zapamiętaj swoją kartę. Teraz potrzebujemy, abyście byli pewni, że ta karta jest jedna w całej talii. Najlepiej ją podpisać. To kolejny ochotnik do podpisania. Chodźmy. Tak, to... Proszę, proszę bardzo. Masz tutaj flamaster. Podpisz tą kartę w taki sposób, żebym nie mógł tego skopiować w sensie. Świetnie. Tak, tą kartę podpisz. No świetnie.
Jezus, kim ja chodzę do klasy?
Tak, świetnie. Więc podpis... Brawa. Więc podpisałaś kartę literą W. Jak Weronika. Świetnie. Teraz skupcie się na Arku. Jego rola będzie tutaj najważniejsza. Wezmę tą kartę. Będzie on musiał postarać się z zamkniętymi oczami odnaleźć ją pośród stosu kart. Jest to niesamowicie trudny trik. Jak już wspominałem, może wspominałem, że jest najtrudniejszy. Potrzebujemy jakiejś losowej liczby w zakresie 4 do 10.
7! 7!
8, 7.
7!
Może niech powie jedna osoba.
7!
8? Czy 8 odpowiada?
7! 7!
7?
Tak.
Okej, weźmy 8. Weźmy 8. Arku, ustaw wybraną i podpisaną kartę na dokładnie 8. miejscu. Dasz radę. Zrobiliśmy to. Okej, będę liczył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8. Gdyby to była wasza karta, to byłby naprawdę imponujący trik. Jaka była karta? Piątka serce, tak? Podpisana literą W. Najtrudniejsza sztuczka na świecie.
O!
Jak już mówiłem, to jest najtrudniejsza sztuczka na świecie, więc no nie mogła wyjść za pierwszym razem, no to chyba oczywiste. Tak. To może jakaś inna liczba?
7!
7 znowu?
Tak.
6. Dużo osób krzyknęło 6. Weźmiemy 6, tak? Okej, 6. 6, spokojnie. 1, 2, 3, 4. Tak, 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 właśnie.
Nie wyszło.
Wiecie co? To była piątka serce, tak? Podpisana.
Nie, ja mam pomysł, zróbmy to lepiej. Tak, robimy to zawsze, to robimy zawsze. Arku, daj mi talię kart. I zrobimy coś lepszego. Przedzielę karty na pół i wyrzucę... Arek. Przedzielę karty na pół, wyrzucę te karty w powietrze i Arek złapie dokładnie wybraną przez was kartę. To była piątka serce podpisana literą W. Jedyna taka karta i została podpisana. Wyrzucę je w powietrze, a Arek złapie waszą kartę. Czy to będzie dobry, najtrudniejszy trik na świecie? Tak! To będzie dobry, najtrudniejszy trik na świecie. Więc Arek, złap dokładnie tą kartę. Wyrzucam je w powietrze, uważaj! Nie, Arek, to już było. Znaczy, ja nie wiem, dlaczego ten trik nie wychodzi. On zawsze wychodzi. Moglibyśmy zacząć, może nie wiem. No, nie wiem. Ja się z tego nie tłumaczę, to Arek robi błędy. Wytłumacz. Wytłumacz się. Rozepnij tą taśmę i się wytłumacz. Sądzę, że Arek ma coś do powiedzenia i ma coś w swoich ustach. Najpierw został zaklejony. Potem karta została wybrana i podpisana. Piątka serce, litera W. Karta w jego ustach.
Ależ to sklej!